Cześć kochani, z tej strony missus Scarlett, ja Was witam w przerabianiu simów. Przerabiamy dzisiaj Travisa, Liberty oraz Summer. Są to simowie, którzy sprawili mi naprawdę dużo problemu. Do tej pory myślałam, że ćwirowie to chyba najgorsza rodzinka do przerabiania, ale jednak nie. Travis, Liberty i Summer to ciężki orzech do zgryzienia. Może nie tyle Summer, bo Summer dosyć nawet ma taki fajny wygląd, ale Liberty to jest coś, co miałam strasznie właśnie z nią problem, bo ona ma strasznie szeroką twarz, zaraz to zobaczycie, i żadna fryzura na niej nie wyglądała dobrze, a oprócz tego, że ma szeroką twarz, to ma bardzo nisko czoło, więc wszystko śmiesznie wyglądało. Ale przechodzimy do Travisa, moi drodzy, bo od Travisa właśnie zaczynamy, więc wypadałoby, żebym coś powiedziała na jego temat. Przede wszystkim chciałam, żeby on został blondynem, jednak potem zmienię mu kolor włosów, bo mm, taki brązowy, jasny, o wiele fajniej się prezentował z jego kolorem oczu i brwiami, ale to zobaczycie właśnie za chwilę. Chciałam mu też dać okulary, bo jest komputerowcem, a ostatnio mówiliście mi, że nie za bardzo patrzę na cechy simów, jak ich przerabiam, a fajnie by było, jakbym jednak dopasowywała wygląd simów właśnie do tych cech. No i te okulary poszukiwałam, ale jednak nie wyglądał w nich za dobrze, więc stwierdziłam, że będzie taki bez okularów, tak jak został stworzony właśnie przez Maxisa. Poszukiwania ubrań też dały mi tutaj ym, sporo problemów, ponieważ to są simowie, którzy dopiero weszli w etap życia jako młody dorosły, dlatego nie chciałam ich ubierać jakoś bardzo tak elegancko, ale znowu ubierać ich zbyt młodzieżowo też nie jest dobrym pomysłem, no bo przecież nie są to już nastolatkowie. No ale z drugiej strony, kurczę, no młody dorosły, jeszcze niedawno nastolatkowie, no to może jednak zrobimy ich tak bardziej na sportowo. Przechodzimy sobie do stroju oficjalnego. Zawsze nie lubię tego, że nie ma tutaj gotowego takiego kompletu, który można wykorzystać, tylko trzeba sobie odpowiednio dopasowywać wszystkie kolory i wszystkie rzeczy, co sprawia czasami problem, bo nie zawsze zgrywają się te odcienie, przynajmniej mnie to bardzo denerwuje i w tym oto momencie bardzo brakuje mi The Sims trzy, gdzie było projektowanie styli, gdzie mogliśmy sobie dopasować każde ubranie tak, żeby do siebie pasowało. Strój sportowy też jest dosyć śmieszny, ponieważ nigdy tych spodni nie wykorzystywałam, ale tym razem sobie pomyślałam, skoro są, nigdy ich nie ubrałam na żadnego sima, to wypadałoby teraz z nich skorzystać, no bo przecież po to też znajdują się na naszej liście, a simowie nie mogą wyglądać tak samo i mieć tych samych stroi. Jeżeli chodzi o strój imprezowy, na początku myślałam o tej czarnej marynarce, jednak potem ją zmienię, bo stwierdzę, że to jest zbyt takie mm, dziwne, jeżeli chodzi o te buty i te spodnie, i została tutaj taka biała. Miałam też ym, właśnie duży problem, czy do końca mi się podoba ten zestaw, czy też nie, więc długo się przypatrywałam na naszego sima, czy też y, wygląda w tym ok.
Ale pomyślałam sobie, że dobra, już i tak nic lepszego nie wymyślę do naszego Travisa, więc przechodzimy mu do stroju kąpielowego i wybrałam mu spodenki. No i przed nami, moi drodzy, Liberty. Liberty ma podobne cechy jak Travis i tutaj właśnie doznałam szoku, jak zobaczyłam jej buźkę. Dałam jej skina takiego bardziej azjatyckiego, bo ona jest chyba Azjatką, z tego co mi się wydaje. I jak widzicie, wszystkie fryzury, które dam, będą śmiesznie na niej wyglądać. Ma bardzo, bardzo niskie czoło i bardzo szeroką twarz. Poszukiwałam włosów, które... O, i oczywiście bransoletkę musiałam zdjąć. Poszukiwałam włosów, które w jakiś sposób mogłyby wyszczuplić twarz naszej Liberty i to było naprawdę ciężkie zadanie. Z początku też chciałam jej dać okulary i taki mocniejszy makijaż. Jak widzicie, tutaj dobieram sobie odpowiednie tutaj um, rzeczy, ale potem to wszystko zmienię, bo jednak um, Liberty nie wyglądała w tym za dobrze. Takie bardzo, bardzo ciemne oczy um, nie pasują do naszej e, dziewczyny. Um, okulary, które z reguły daję, też nie pasowały, więc naprawdę był strasznie duży problem. No i włoski, włoski, żadne włoski mi tutaj nie pasowały. Myślałam o tym, co by z nią zrobić i przeszukiwałam jedne, drugie, z reguły takie próbowałam wybrać, które do tej pory wydawało mi się właśnie, że za bardzo wyszczuplają twarz, ale jednak mimo wszystko nic tutaj do naszej Liberty mi nie pasowało. Już nawet nie pamiętam, co do końca ona dostała z włosów, ale to naprawdę było strasznie, strasznie dużym problemem wybór odcieniu. Na początku myślę, o, te będą dobre, ale potem jak będę musiała dawać jeszcze inne fryzury, to przejrzę i zauważę tą właśnie w odpowiednim kolorze i stwierdzę, że chyba jej dam we wszystkich strojach tą fryzurkę, bo najlepiej wygląda, troszkę ukrywa te niedoskonałości, mankamenty twarzy naszej Liberty. Niektórzy powiedzą, że to wcale nie są mankamenty, nie każdy musi być idealny, wiadomo o tym, szczególnie simowie muszą być dosyć charakterystyczni, no bo wszyscy mają taką samą animację, więc jak byliby wszyscy tacy ładni, powiedzmy, to dziwnie by to wyglądało. Bardzo mi się spodobała ta bluzeczka, ale miałam z nią taki problem, że wszystko, co do niej dawałam, wyglądało tak, jakby po prostu nie było żadnych spodni. Bluzeczkę dałam ze względu na to, że Liberty oprócz tego, że ma szeroką twarz, niskie, niskie czoło, przepraszam, to w ogóle nie ma żadnych wcięć w talii, ani nic takiego, co nie wygląda za dobrze. Właśnie teraz możecie to zauważyć, ma taką bardzo, bardzo dziwną sylwetkę, ma bardzo wąskie uda i każde ubranie, które jej tutaj wybierałam, wyglądało wręcz przedziwnie, dlatego ta koszula była najlepsza, ale dać samą tą koszulę to tak, jakby ona nie miała w ogóle żadnych spodni, więc poszukiwałam czegoś. Tu klikałam, tam klikałam i stwierdziłam, że takie leginsy a la skóra będą najlepsze do tej koszulki. Strój oficjalny naszej Liberty, oczywiście trzeba zrobić cały makijaż, bo bez tego by się nie obyło, bo dziwne te makijaże mają te nasze simki. A tak w ogóle chciałam wam powiedzieć, że jakbyście słyszeli dziwne dźwięki, to mój chłopak sobie gra tutaj koło mnie na konsoli, bo w ogóle zapomniałam wam o tym wspomnieć, ale jest dość cicho, więc nie wydaje mi się, że się <laughs> nie nagra jego pykanie na padzie.
E, stroje dalej Liberty omawiamy, moi drodzy. Widzieliście strój oficjalny, dałam jej taką białą sukieneczkę, bo ona miała pasek i w miarę ukrywało to mankamenty figury naszej Liberty. Jeżeli chodzi o piżamkę, to znalazłam tutaj taki przefajny komplet, którego w ogóle nie widziałam wcześniej. Bardzo mnie zaskoczyło, że go mam. I powiem Wam szczerze, że wybrałam go tylko dlatego, że go nigdy w życiu jeszcze nie dałam żadnej mojej simce, a szkoda, bo naprawdę fajny, przydałby się jakieś Scarlett czy też Audrey. Może do Liberty nie bardzo pasuje, ale był tak wybrany tylko właśnie dlatego, że go zauważyłam i mi się bardzo spodobał. Jeżeli chodzi o strój imprezowy, to poszukiwałam czegoś, co by pasowało do, do stylu naszej Liberty, takiego ciemnego. I stwierdziłam, że trzeba dać jej jakąś sukieneczkę ciemną, no bo skoro Liberty taka ciemna, no to wszystko będzie miała tutaj y, ciemne. Mm, kąpielowy strój to też był straszny problem, bo jak widzicie, no wszystkie wyglądały wręcz tragicznie na niej, więc postanowiłam dać jej ten i stwierdziłam, że chyba najbardziej ukrywa te wszystkie mankamenty, o których już Wam wspominałam. No i Summer, Summer, nasza różowa dziewczyna, może no nie różowa, na razie błękitna, ale jak zobaczycie dalej będzie bardzo, bardzo różowa. Ona zaskoczyła mnie znowu zupełnie czymś innym, ponieważ miała bardzo duże oczy. I nie wiem do końca, czy mi to pasowało, bo te oczy powodowały, że nie bardzo wiedziałam w ogóle, jaką też jej fryzurkę dać. Z początku myślałam, że będzie banalnie przerabiać tych simów, że oni wszyscy tacy ładni, idealni, no ale niestety jak myśli się, że wszystko pójdzie dobrze, to z reguły tak nie wychodzi. Makijaż naszej Summer cały czas mnie kusiło, żeby dawać jej ciemne oczy, ciemny makijaż, ciemne cienie, kreskę, usta, dlatego że ja bardzo lubię właśnie takie połączenia, jak blondynki mają bardzo taki ciemny makijaż, wydaje mi się, że jest właśnie taki najfajniejszy, no ale z drugiej strony Summer była taką kolorową dziewczyną, więc dać jej taki makijaż to nie wiem, czy byłby dobry pomysł, bardzo by odbierało to charakteru naszej Summer. Z racji tego, że jest simką aktywną, ma takie troszkę upięte te włosy, żeby one jej nie przeszkadzały w trakcie swoich czynności. Jest też simką towarzyską, kontaktową, więc jak już Wam wspomniałam, staram się raczej zachować w jej wyglądzie te wszystkie cechy, ale muszę Wam przyznać, że ja naprawdę nie lubię tych oczu z rzęsami od Maxisa, ponieważ przez to rzęsy, które daje z modów, wydaje mi się, że dziwnie wyglądają, one najlepiej wyglądają właśnie jak nie ma tych takich ciemnych obwódek przy oczach. Zatrzymanie jak zwykle, żeby się przyjrzeć, czy na pewno simka wygląda tak, jak powinna. I fryzurka już w każdym stroju była dodana, więc przeszłam do stroju codziennego. Summer o dziwo bardzo mi się spodobała w jasnej tej koszuli i próbowałam coś do tej koszuli dopasować, ale mm, ta koszula jest o tyle problematyczna, że ona bardzo ładnie wyglądała na zdjęciach, a w grze nie wygląda tak za dobrze, ale z drugiej strony jestem tak do niej przywiązana, że ciężko byłoby mi ją usunąć z modów, chociaż powinnam, no bo jeżeli się czegoś nie wykorzystuje, jak już Wam mówiłam, to nie ma sensu, żeby siedziało nam na komputerze, bo przez to zwalnia cała nasza e, gra. I szukałam, szukałam, chciałam spódniczkę jakąś, ym, I właśnie znalazłam tę tutaj. Ona jest od Marigold, jakby ktoś pytał. Z reguły większość tych ubrań, które ja wybieram, jest od Marigold, ponieważ bardzo je lubię. Są takie mm, modne, można powiedzieć, takie nowoczesne. Mm, może nie są do końca idealnie zrobione, ale ym, mają przynajmniej jakieś takie fajne kształty, nie są przerabiane ciuch po ciuchu i jak zwykle te błędy, nie? Jak znikają nam nasze ubranka. Ym, szukałam czegoś, co mogłabym dopasować do tej spódniczki i znalazłam tę bluzeczkę, która też pochodzi właśnie ze strony Marigold, ale jednak coś mi nie pasowało dalej. Szukałam właśnie trampeczek, ale coś mi, coś mi tutaj wadziło i stwierdziłam, że muszę popatrzeć, czy może inny kolor bluzeczki, a może za niedługo sprawdzę i stwierdzę, że inny kolor spódniczki i stanęło na tym, że muszę wybrać zupełnie inny wzór naszej spódniczki i taka oto wylądowała nasza simeczka właśnie w takim oto stroju. Ym, oficjalny, no musiałam zdjąć wszystkie tutaj ozdoby, które miała nasza Summer i szukałam jej odpowiedniego makijażu od Kylie Jenner, czy też Kylie, bo mówicie mi, że to właśnie z Kylie. I szukamy sukieneczki. O, uwielbiam tę suknię ślubną, taką białą. Cóż ja jej tu wybrałam właśnie? To jest dobre pytanie, powiem Wam szczerze, bo nawet nie pamiętam, co ostatecznie nasza y, dziewczyna dostała. A, już wiem, wiem, już sobie przypomniałam, jak zobaczyłam czarną sukienkę, że poszłam jednak mimo wszystko w te mm, czernie, żeby to było w miarę eleganckie i żeby nie wyglądało jak strój imprezowy. Oczywiście butki wszystkie na obcasie, które posiadam praktycznie, są z T S R. Strój sportowy bardzo mi się spodobał. Fajny, taki różowy. Postanowiłam tylko poszukać jakichś innych butków, które lepiej by się prezentowały na naszej Summer. Jeżeli chodzi o piżamkę, to mm, jakąś taką jej wybrałam po prostu, żeby była. Tak szczerze powiedziawszy, strój imprezowy to jak zwykle trzeba było zdjąć te wszystkie ozdoby i dziwne makijaże kolorowe, które nie wyglądały moim zdaniem zbyt dobrze. I poszukiwania stroju odpowiedniego się zaczęły. Jakaś sukienka, czy też nie sukienka. Chyba wylądowała nasza Summer z tą, o właśnie, z tą sukieneczką, spódniczką raczej i bluzeczką. Makijaż do stroju kąpielowego oczywiście zdjęłam, bo ja bardzo nie lubię makijażu w stroju kąpielowym, bo wydaje mi się to wręcz dziwne. I tak oto powstali nasi simowie. Ja już Wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. Pamiętajcie o Instagramie, Facebooku i Snapchacie. I oczywiście zapraszam Was już na kolejny odcinek z tej serii. Dawajcie znać, co sądzicie o mojej przeróbce. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!